Maluję porcelanę od osiemdziesiątego roku, aczkolwiek pierwszy konkurs był w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym. I, od, i przez czterdzieści cztery lata po prostu poram się malowaniem porcelany. Wzór z kroszonek przeniesiony jest to wzór zbiór kwiatów z łąk, pól i lasów. Ogólna charakterystyka wzoru opolskiego. Przekazuję to wzornictwo mojej córce, mojej wnuczce, także tradycja w naszej rodzinie nie zaginie.
No ja po tylu latach tej działania w tej branży praktycznie się już w ogóle nie przygotowuję do tego, bo dla mnie to jest już no, taki chleb powszedni w cudzysłowie mówiąc.
Bardzo bym Państwa prosił, jeżeli Państwo nie są z jednego gospodarstwa domowego, to jakby tu się pojawił kontrol sanepidu, to półtora metra od siebie albo w maskach. Pani się widzę, jedna cofnęła, oj, nawet pani się, ale myślę, że chyba z jednego gospodarstwa, tak mi się wydaje.
I wykonuję tą porcelanę już trzydzieści osiem lat.
Bracia, nie, bracia.
Dzisiaj szczególnie dużo ludzi. Mamy święto plonów, mamy targi miodu, ale też przy okazji bardzo ważne rozstrzygnięcie bardzo ważnego konkursu. Konkursu dziewiątego już konkursu malowania, tradycyjnego malowania porcelany. Taki gadżet mam przy sobie, żeby pokazać, o co chodzi. To jest rzecz niezwykle e, pracochłonna, niezwykle wymagająca niezwykłych umiejętności, e, bardzo delikatna, ale przede wszystkim bardzo piękna. I bardzo się cieszymy, że e, prawie trzydziestu uczestników w tym roku ten konkurs miał. Wszyscy zostali wyróżnieni, wszyscy zostali e, zauważeni, dlatego że już samo posiadanie tego typu umiejętności i chęć do tego, żeby robić taką, e, takie rzeczy, to coś niesamowitego.
No to jest właśnie bardzo taka y, poważna praca, można by powiedzieć, w tej, w tej komisji, ponieważ trzeba to ocenić, y, jak ktoś podszedł do tego malowania, bo to musi być przede wszystkim to wzornictwo przeniesione z opolskiej kroszonki. To musi być coś takiego, co przypomina tą kroszonkę. Tutaj jak na przykład jest kroszonka, te kwiaty, te wzory muszą być podobne do tego. To musi być bardzo estetycznie wykonane. Muszą, teraz jest kolorowa, kolory też muszą się ładnie prezentować. Dziewięć tych kolorów jest.